Halo, halo, hej, witajcie z tej strony ja Kekła i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A więc, jak widzicie, jest kolejny film. Choroba mnie nie złamała, mimo że to teraz mnie trzyma, jest lepiej, ale lecimy dalej, mimo to, że dalej trochę chory, to lecimy dalej. Maraton świąteczny trwa, a my, e, jak widzicie, będziemy przechodzić Bendy and the Dark Revival. Mówiłem, że przejdziemy grę w całości. Obiecałem, dotrzymuję słowa. Pierwszy film, jeżeli ktoś nie wie, pojawił się cztery miesiące temu. dziewiętnastego sierpnia. Dziś jest osiemnasty. No to od jutra cztery miesiące. Więc e, tak. Kontynuujmy. Nie pamiętam, gdzie skończyliśmy. Wiem, że, że muszę się uwolnić skądś. Tylko nie pamiętam skąd. Eee, a, a, halo? Okej. Okay. Jestem. Proszę bardzo. Tak, chyba tutaj skończyliśmy ostatnio. Z tego co pamiętam. Ja zobaczę tylko, czy mi się nagrywa. Czy mi się nagrywa? Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. A więc e, lecimy. Co tu mamy?
It seems that Archgate Studios, in all its misplaced admiration, was so eager to absorb the life's work of that crooked charlatan Joey Drew, they didn't fully realize what they had acquired.
Aha. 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 Aha.
Call it fate that I just happened to be there on the loading dock that morning when the delivery boys dropped one of the crates.
Aha.
It smashed open, and inside there was something truly special.
Aha. Aha.
A mass of yellow steel and beautiful rivets.
Ło, serio?
Some kind of machine.
O kurde, niemożliwe.
No one knew what it was. So the fools put it on display for all to see. But I could tell that this crude device held secrets.
Słusznie, tak jest. Mhm. Aha. Aha, aha, rozumiem.
Secrets that could be mine.
Zrozumieliście coś? Bo ja nic. <laughs> Ale mi to nie przeszkadza. Po co tu wszedłem? Chyba wszedłem... O, czekaj, możemy sprawdzić. He says everything. Okej, czyli... <laughs> Kurde. Nie wiem. Dobra. E, o, czekaj, tu coś jest. Turn around. O! Wilson Kno... O kurde, dobra. Ej, to było fajne. <laughs> Miałem się obrócić. A, dobre. Aha, czyli wszystko widzi. Ciekawe. Hmm? No dobra, ale po co tu przyszedłem? Teraz oto jest pytanie. Czy ja coś muszę tu zrobić, czy, czy nie? Chyba nie. Chyba nie. Chyb-, chyba jednak tak. Nie było tematu. Nie było. Dobra. Z- zostawmy to bez komentarza. Po prostu. O! Co to było? Nie wiem. Co to było? Bendy. Co to? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale wiem tyle, że mam chrypę. <clears throat> No. <laughs> A, no, e, no i jeszcze do tego gram tą babką jakąś. E, I to w sumie tyle z tej wiadomości. Odpal wajchę. Ho. Open. Oho, ho. Kurde, co? O, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co się wydarzyło, ale coś się wydarzyło. Dobre pytanie, co? Tu był ten gościu. Ajajaj. Wiecie, co to znaczy? Że on tu wyskoczy. O, mam klucz. I będzie za mną. Będzie za mną. Będzie, nie ma go za mną. A to dziwne, ja bym tak zrobił. <laughs> Jakbym stworzył grę. Ale twórcy tego nie zrobili, więc chyba dobrze. Teraz będzie za mną. Teraz będzie za mną. A co ja zrobiłem?
Select upgrade. Oho. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Więc możemy sobie ulepszyć e, życie albo staminę. Yo. Wiesz co? Pójdziemy sobie w żyćko. Mimo że jeszcze nie walczyłem chyba z nikim. Nie pamiętam. To zawsze lepiej mieć... <laughs> Hahaha, siema. Zawsze lepiej mieć tą e, żyćko. Bo nigdy nie wiadomo. O, to jest ten, Borys. Co nie? Borys. Borys, to on. Ten pies. On nam pomagał w pierwszej części. A, no i super. Widzicie? Zagadki się same rozwiązują. Ale dobra, zanim tam pójdziemy, to... Co jest tu? A, ja tu nie mogę przejść. Oho. To wiele zmienia. No dobra, no to tam nie przejdziemy, to w takim razie idziemy dalej. Dawaj. Nie wiem, mam takie dziwne wrażenie, że ta gra chodzi w sześćdziesięciu F P S-ach, a pokazuje mi, że mam dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt pięć. Dziwne. Hm. Mam wrażenie, że te F P S-y są mniejsze niż mi pokazuje. Ale coś tu szło. Czekaj. A nie, to mo- <laughs> to mój ten był. Mhm. To był e, mój cień. Idziemy w takim razie. Mhm. Tam. O kurde, no i wiedziałem. Wiedziałem, że w końcu to nastąpi. Save your game. Okej. Zasejwowało mi grę. Chyba. Halo?
Everyone knows that a happy work environment needs a place where you can sit back and enjoy something tasty. I'm Joey Drew, and you're standing in our grand, expensive new employee break room.
Mhm.
My company family always deserves the best. By partnering with Briar Label and Tasty Bens, I'm able to provide the most delicious treats at a very cheap cost to our workers. Pull up a chair and chow down, my friends.
Wow, to jestem ja. Czekajcie. Kurde, patrzcie, jak ona wygląda. O, że e, w sensie co? E, <laughs> e, Tak. E, więc idziemy. E, on coś tam mówił. Coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam. No, tędy nie przejdę, no dobra. Ciekawe, czy to jest miejsce, gdzie mogę się ukryć? O, poczekaj. Aha, czekaj, czy ja to... Ja to jem? Dobra, zjem wszystko. <laughs> Nie, tu jest szafka, dobra. Tu, o Jezu. To, nie, to jest źle. Aj, to źle, to źle, to źle, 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 bo to znaczy, że będę musiał się ukrywać. O, zupa. Super. Mhm. Weźmy to. Bateria? A co, ja mam latarkę? Poczekaj. No nie, no chyba latarki nie mam. Tak swoją drogą biegać mogę, dobra. Nie da się. Szkurcze. Oho. Aha. O Jezu, tu też mogę się ukrywać? To ta gra jest bardziej skomplikowana niż pierwsza część. O kurde, serio? Druga część Bendiego jest bardziej skomplikowana od pierwszej? Niemożliwe. <laughs> e, dobra. Tu był ten gościu, on poszedł w tą stronę. Albo tam jest, albo tu jest. Pewnie go zaraz spotkamy, albo tam. Ale zanim to. E, zastanawiam się nad znowu filmami z kamerą. Tylko tym razem bez twarzy. <laughs> W ukryciu. Bo tak swoją drogą kiedyś nagrywałem filmy z kamerą. A teraz zastanawiam się nad powrotem tego. Więc zobaczymy. Mhm. A tu nic nie ma. Czy ja tu mogę się ukryć? Nie. Nie mogę. W takim razie... No on tu gdzieś jest. To jestem tego pewny. <laughs> No i super. A, tu jeszcze jest. Dobra. Łap. Dobra, co się stanie? Otworzę, on będzie za mną. O, jednak nie. Ale zaraz wybiegnie. Jestem niemal pewien tego. Tym bardziej, że tu jest szafa. No, niestety. Aha, dobra. Ticket boot. Okej. Czekaj, czy... Aha, okej, dobra.
Czekaj, co? Czemu przez to nic nie widać? Nie rozumiem. Dziwne to jest. Dobra. On mi tu zaraz wyskoczy, nie no. Jestem niemalże pewny tego. Nie ma innej opcji. Ja muszę do tego podejść, ale nie podchodzę do tego, bo... Bo, bo, bo... Bo umrę. Eee, ho, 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 ho. Oho, ho, ho. Dobra, jak ktoś chce przeczytać, to niech przeczyta. Ja sobie przeczytam to podczas montażu. Teraz musimy zająć się ważniejszymi rzeczami. Czy ja mogę się tu ukryć? Jezu. Czemu tu jest tyle kryjówek? To nie jest normalne. To nie jest normalne. Ty, ale w razie co to ja zamknę drzwi i tyle. I wywalone. No chyba że umiem otwierać drzwi. To wtedy już jest ciężko. No nie, no nie, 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 nie. Tu jest za dużo kryjówek. Raz. Tam dwa. Trzy. Tu mogę też się ukryć? O.
I'm ready for something different in my career. I built steel companies from the ground up, dabbled in petroleum, even tried political office once.
Cześć. To można zniszczyć, jestem pewny.
That makes the art, they used to say.
Bo to tak wygląda.
He's got the magic touch.
Tylko potrzebuję czegoś.
But I'm hungry for a bit of fun, I think. Something both the masses and I can enjoy. My son suggested movies. Open a studio. Now, I love a good film as much as anyone, but the magic of animation, now there's something special.
Hmm.
My old friend Joey knew the thrills of bringing characters to life.
Mhm.
Rest his soul. Maybe with a bit of elbow grease and a small cash investment, I can resurrect the past.
Wow. Super. Idziemy dalej. <laughs> eee, co to jest? Giant card required. Hmm. Okej. Kolejna szafa. No. Open. Aha. Kłamstwo. Kłamstwo. Miało być open. Ale chamy. No dobra. Wszystko nas kieruje w jedno miejsce. <clears throat> e, tu.
Locked again?
<laughs> Aha.
This is old.
I teraz będzie za mną. Teraz. O, nie? Co jest? <laughs> Teraz weź to otwórz. Nie wiem jak. Czekaj, czy... A jednak nie. Hmm, hmm.
I know you're out there. Please answer me.
Halo? O!
Hello?
Audrey? Oh, I'm so glad you're all right.
Uh, Alice, I think you and I have very different definitions of all right.
Where are you?
Animation department entrance? But it's locked up tight.
Good. That means you're heading up. Look for anything you can use to break in. Maybe there's a gent pipe nearby. What was that?
O!
There's something in here.
Tu, tu, tu.
Audrey, find that gent pipe. Now.
Dobra. O! O! Dobra, jasne. Eee, o! Kur... Nie mam je. Nie, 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 nie. Miejmy nadzieję, że gościu nie umie otwierać drzwi. Bo jeżeli umie, jeżeli umie, to jesteśmy wy. <clears throat> Nie umie chyba. Ha, ha, ha. Pokonałem go największą jego bronią. Drzwi. Gościu nie umie przejść przez drzwi. Halo? Gdzie on jest? On się tu kręci, na pewno. Nie dał mi spokoju tak po prostu. Co to jest? E, o. No kur... A, ja... O ty, ty, ja mogę takie rzeczy robić? Mogę się wychylić za rogu? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. O!
Oh no.
E, a ja tego wcześniej nie, nie zauważyłem?
There's the gent pipe.
To ja jestem ślepy jakiś.
Way too dark in there. Need to get the lights working first.
Niestety, ale tam się nie da wejść. Um, wiesz? O Jezu, ja mam się teraz wrócić. O jać. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Halo? Może... Nie. No i super. No i super. No i super. Nie.
If I find you, I'm gonna rip your face off.
I koniec. Aha, i się będziemy musieli ukrywać.
Wilson knows our purpose.
Wiecie, co ja zrobię?
What is it? What is it?
Nie. Nie, poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. O, siema. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta ta.
Missing a fuse. Let's see if I can find one.
Nie, no nie, no znowu. W sensie znowu, no. Gra mi nie chce ułatwić życia. I ja mam teraz szukać. No nie, no poczekaj, czekaj. Może... Może ja mam ten... Szkur. Jak zwykle. A, Jezu. No dobra. Mhm. A gdzie... Aha. I on se to wziął, a my nie mogliśmy. Nie no, super. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
The next person I see, I'm going to rip them apart. Just wait and see.
Nie no, ty też tam idziesz? Wow, akurat tam? Aha, czyli po to jest to. O, w... Tu, tu, ru, tu, tu. Nie widzisz mnie.
He said the ink demon was dead.
Aha, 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 dobra, dobra.
I saw him. I did.
Jest, mamy to. Teraz się uda. I? Aha, super. Zamiast gra pokazać mi od razu cel, to mnie tak przyprowadza. Z jednego miejsca na drugi. A on zaraz tu wyskoczy. Czekaj, czy to jest tu, gdzie jest to open? Nie, to nie tu. Dobra. Gdzie teraz? Tam. Tu jego nie ma chyba, co? Chyba nie.
Kitchen's closed.
No. Jednak jest. Nie no, super. E.
We're not alone down here.
Tu były kryjówki, co nie? Były, dobra. Mnie tu nie ma. Aha. On mnie zauważy?
I tried to tell them he was up to something. I tried to tell them.
Powinien móc się rozglądać, co? Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest. On gdzieś tu jest, ale... O nie! Dobra, już wiem, gdzie jest. O! Ja cię nie, nie wiem, co się dzieje. Nie mam je. On mnie goni dalej? Nie. Jezu święty. No. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze ten drugi wyszedł. Jezu. A i jak gdyby nigdy nic. Ten se tutaj chodzi. Nie no, co? Co to miało być? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Nie widzisz mnie, to jest pewne. Nie widzisz mnie, to jest pewne. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Nie widzisz, nie, nie. Nie widzisz? Dobra. Dawaj. Gaz, gaz, gaz. Je, je. A mogę ten dzwon... Dobra, nie. Gaz, gaz, gaz. Je, je, je. Dawaj, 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 bierz to.
Well, happy birthday to me.
W torcie? No super. O Jezu, ja z... Nie, no to jest żart? Czy ja właśnie wziąłem coś ze śmietnika? Co to jest? O Jezu. E, czekaj! To jest niesprawiedliwe, ja nie mogę przejść. A, mogę jednak, dobra. Nara. Dobra. Dawaj. Gaz, gaz, gaz. Je, je. Nie mogę biec. Au. Au. Mam pytanie, jak się leczyć? A, o. Czy mam tu coś takiego jak ekwipunek? Eee, mam. Jak tego użyć? O. Eee, jak tego użyć? Nie wiem. Poczekaj, może... Halo? Jak się mogę leczyć?
Eee, <laughs> eee, poczekaj. Um, jest taki <laughs> pewien problem. Nie wiem, jak się uleczyć. A wydaje mi się, że gra już nam pokazywała raz, jak to się robi. Nie mam je? Gaz, gaz, gaz. Je, je, je. O, a to co? Nieważne. Dobra. Zostawię to bez komentarza. O, no i proszę bardzo. Krzesło gamingowe. Jeszcze tylko ledy. Będzie cud malina. O nie! On mnie widział? Widział mnie? Nie! On tu idzie. Po... Nie ma mnie. Nie. Nie widzisz mnie.
What was that? Is anyone out there?
Nie. Nikogo tu nie ma. Na serio, nikogo tu nie ma. Ja ci mówię. Gościu, gościu, idź stąd. Proszę cię. Dobra, teraz patrz, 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 patrz. Kur... Patrz to! Patrz to! Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Ha. Nie, nikogo nie widzisz. Widziałeś to? I jest.
Lights are on.
Dobra, jak się uleczyć?
Time to get that gent pipe.
Um. Nie no, ja... Mnie szlak trafi. Nie tak? Nie no, jakoś się leczyło chyba. Czy nie? No... Halo? Eee. No nie, no niemożliwe. Co jest? Czekaj. Eee. Nie no, no jakoś... Jest jakaś opcja. Albo nie. Eee, controls? Nie, nie o to chodziło mi.
Nie wiem. No dobra, w razie co zginiemy, no tyle. Nic nie zrobię. No nie no, musi być jakaś opcja na życie. Chyba że... Czy ja go zamknąłem tu i on tu dalej siedzi? Jezu, jeżeli tak... Nie otwieram tego. Nie. Nie. On chyba tam jest. Jeny, moje dwieście I Q po prostu. Ja jestem mistrzem. Tyle w temacie. O, a teraz mogę tu wejść? Aha. Co ja mogę z tego zrobić? Mam części jakieś.
At the end of every crumbling empire, you gotta hide the treasures. Mister Cohen brought me in to catalog and secure some of Joey Drew's more special assets in places no one will ever find them. Sure, that sounds completely legal, right?
<clears throat>
Anyway, I'll be leaving some clues around so we can find them later. Just remember, this nonsense wasn't my idea.
Mhm.
So, here's my first little hint. I finally found a use for those silly motivational posters here in the atrium offices. They're sure to make quite an impact. Oh, God, I can't believe I just said that.
Tak. Ale, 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 ale. Ile ten film ma minut? trzydzieści minut, więc w tym miejscu zakończymy. Jak widzicie, Bendy and the Dark Revival wrócił po czterech miesiącach. <clears throat> Ale jest. Będziemy kontynuować w kolejnym filmie z tego miejsca. Dosłownie zaraz będę nagrywał kolejny film, żeby mieć na zapas. Eee... I to tyle. Zostawcie like, subskrypcję i dzwonek i na razie cześć. Elo.